Czy myślisz, że e-aukcje służą tylko do wyciskania najniższej ceny? Muszę Cię rozczarować, to mit. Nowoczesne platformy zakupowe pozwalają na stosowanie aukcji wieloparametrowych. Możemy w nich uwzględniać nie tylko cenę, ale też jakość, termin dostawy, koszty serwisu czy nawet ślad węglowy. W moim nowym e-booku pokazuję, jak strategicznie podejść do samej e-aukcji, aby optymalizować całkowity koszt posiadania, skupiając się nie tylko na cenie zakupu. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, jak to zrobić, zapoznać się z case study z różnych branż, czyli realnych przypadków, gdzie aukcja przyniosła realne oszczędności, pobierz e-book, link znajdziesz poniżej i zapoznaj się z moim podejściem do elektronicznych zapytań ofertowych i e-aukcji.